W kręgu Światowita, taśma piąta, ścieżka druga. W grobach kobiecych znaleziono ciekawe, efektowne fibule, zapinki metalowe do spinania szat, brązowe wisiorki ze szklanymi paciorkami w środku, piękną kolię z barwnych paciorków, taką samą przypadkowo znaleziono w jednym z grobów na cmentarzysku w Jartyporach koło Węgrowa, skąd również pochodzi unikalna, doskonale zachowana fibula srebrna z późnego okresu rzymskiego. Nie mniejsze bogactwo przedmiotów grobowych ujawniły wstępne badania cmentarzyska pochodzącego z wczesnego okresu rzymskiego, pierwszy i drugi wiek naszej ery, w miejscowości Łajski koło Legionowa. W przebadanych 84 grobach odkryto liczną broń metalową i aż 6 doskonale zachowanych mieczy żelaznych. Między innymi wspaniałe ostrogi, fragment kolczugi z żelaznych ogniwek, nożyce, noże żelazne i grzebienie kościane. W kulturze przeworskiej występowała pewna dowolność w zakresie wykorzystywania i rozmieszczania przedmiotów w grobie. Mniejsze przedmioty wkładano najczęściej do popielnicy, większe jak broń układane były obok niej bądź umieszczane pod naczyniem zawierającym przepalone szczątki ludzkie. Szczególnie interesujące były zwyczaje związane z umieszczaniem żelaznych grotów w grobach na cmentarzyskach rzymskich w Polsce. Najczęściej groty żelazne wbijane były ostrzem wokół popielnicy, cmentarzysko niedawno odkryte w Kamieńczyku. Niektórzy uczeni uważają, że wynikało to z chęci zabezpieczenia się przed zmarłym i jego nieoczekiwanym powrotem do świata żywych. Istnieją jeszcze inne wyjaśnienia tego zjawiska. Na przykład u Greków panował zwyczaj, że najbliżsi krewni wbijali włócznię żelazną w grób zamordowanego członka swego rodu, co było hasłem wzywającym do akcji odwetowej, wyrażającym zemstę na sprawcach haniebnego czynu oraz wezwaniem dla zmarłego do wzięcia udziału w walce. Inne znaczenie natomiast miało wbijanie grot w ziemię poza obrębem jamy grobowej, tak aby nie uszkodzić pochówku. Zapewne były to jakieś akty hołdu dla poległych wojowników. Wyroby żelazne, zwłaszcza broń, zawsze symbolizowały siłę i używane były jako ochrona przed złymi mocami. Znane są wypadki stosowane przez ludy słowiańskie wkładania siekiery choremu pod łóżko, aby go wzmocnić fizycznie i odpędzić chorobę.
Wbijano także groty oszczepów bądź inne spiczaste przedmioty żelazne w belki nad oknami lub drzwiami domów, aby uchronić się przed nadejściem zmory. Szczególnie interesującym zjawiskiem było wbijanie grotów żelaznych oszczepów w groby ciałopalne, które, jak stwierdzono na podstawie badań naukowych zachowanych szczątków kostnych, należały do kobiet. Stosowanie takich samych zwyczajów pogrzebowych dla kobiet, jak dla wojowników poległych w boju, wynikało z szacunku dla matek. Jeszcze dzisiaj podobne zwyczaje pogrzebowe panują wśród niektórych ludów prymitywnych. Wyroby żelazne znajdowane w grobach przeważnie były pogięte lub połamane. W ten właśnie sposób prasłowiańska ludność kultury przeworskiej przestrzegała zwyczaju pozbawiania jakby życia przedmiotów stanowiących własność zmarłego, składanych w ofierze na jego wieczną drogę. Dary grobowe miały służyć zmarłemu w ich życiu pozagrobowym. Trudno powiedzieć, kiedy dokonywał się obrządek rozbijania naczyń. Część z nich mogła być rozbita nad grobem, a część podczas ciałopalenia. Czarnogórcy rozbijali naczynia w czasie wynoszenia ciała zmarłego. U Małorusinów zaś panował zwyczaj rozbijania naczyń w miejscu, w którym spoczywało ciało zmarłego. Ormianie na przykład rozbijali garnki w momencie wynoszenia ciała z domu. Również wychodzącemu wrogowi mówili: idź i nie wracaj. Postęp techniczny w zakresie wpływów rzymskich na ziemiach Polski sprzyjał wysunięciu się na przodujące pozycje społeczne naczelników plemion bądź większych związków plemiennych, zapewniających sobie prawo do wymiany z kupcami rzymskimi produktów uzyskanych z naturalnych surowców, które znajdowały się w obrębie posiadanej przez nich ziemi. W ten sposób posiadacze ziemi, na której występowały rudy żelaziste i prowadzona była produkcja żelaza, mogli uprawiać handel wymienny surowcem, wyrobami i półwytworami w zamian za produkty rzymskie. Rozwijał się też handel bursztynem. Wielki szlak bursztynowy prowadził wówczas z Rzymu ku Bałtykowi przez słynną Kalisję, wymienianą przez greckiego uczonego z Aleksandrii Klaudiusza Ptolemeusza, około setnego 198 roku naszej ery. Kalisja jest identyfikowana z obecnym Kaliszem, grodem nad Prosną. Zasłużonym badaczem najdawniejszej przeszłości Kalisza, najstarszego miasta w Polsce, jest Krzysztof Dąbrowski, obecny dyrektor Państwowego Muzeum Archeologicznego w Warszawie.
Liczne znaleziska kosztowności i monet rzymskich, ozdoby, narzędzia metalowe, głównie wzdłuż szlaku bursztynowego. W Kaliszu znaleziono około 2000 monet rzymskich, świadczą o zamożności ówczesnych wyższych warstw społecznych. Z tego okresu pochodzą bogato wyposażone groby książęce, występujące nie na wielkich cmentarzyskach ciałopalnych, lecz na wydzielonych miejscach, przeważnie pojedynczo albo w niewielkich zgrupowaniach. Były to nekropolie elitarne, między innymi odnalezione w Łęgu Piekarskim koło Turka, we Wrocławiu w dzielnicy Zakrzowie, a wcześniejsze w Lubieszewie koło Gryfic. W odkrytym ostatnio grobie księżniczki w Leśnie, gmina Brusy, województwo Bydgoszcz, zwłoki były złożone w wydrążonej kłodzie drewnianej wraz z wyposażeniem, na które składało się 26 paciorków szklanych i bursztynowych, złoty wisiorek gruszkowaty, dwa pucharki szklane, dwie srebrne bransolety żmijowate, 6 zapinek, 4 srebrne i 2 brązowe, kociołek brązowy, złota klamerka, szklane zakończenie wrzeciona z brązowymi tulejkami, gliniana czarka jeżowata, fragmenty skrzyneczki drewnianej z okuciami brązowymi, sprzączka do pasa. Zachowały się również fragmenty szaty niewieściej. Krąg kamienny, ułożony z niewielkich polnych kamieni, otaczał grób książęcy. Zwyczaj budowania kręgów kamiennych, zaznaczenia miejsca grobu trwałymi przedmiotami, nieraz dużymi skorupami w okresie kultury łużyckiej, ma stare tradycje sięgające w głąb epoki kamiennej. Miejsce takie uważano bowiem za święte, stanowiące jakby własność zmarłego, a magiczny krąg miał na celu zapewnienie bezpieczeństwa zmarłemu. Elitarne groby władców plemiennych formowane były z olbrzymich nasypów kamiennych. W leśnictwie Odry koło Chojnic nad brzegiem Czarnej Wody znajduje się nekropolia kilkunastu takich mogił. Z jednej takiej mogiły na przykład zebrano 4 wagony kamieni i głazów, które ongiś ją otaczały. Kamienie jako najtrwalszy i łatwo dostępny budulec były podstawowym materiałem do wznoszenia konstrukcji grobowych, miejsc składania ofiar bogom i świętych ognisk, a także budowania obiektów kultowych. Śladami wiary Celtów. Ostatnie stulecia przed naszą erą zaznaczyły się w Europie dominacją gospodarczą i kulturową Celtów, ludu pochodzenia indoeuropejskiego, który pierwotnie zamieszkiwał ziemię w dorzeczu Renu i Dunaju. O Celtach wspominał już grecki historyk Herodot około 485-425 roku przed naszą erą.
Na przełomie V i IV wieku Celtowie, których Rzymianie nazywali Galami, skolonizowali ziemię dzisiejszej Francji, opanowali północną Hiszpanię, prawie całą Portugalię, dotarli do Wysp Brytyjskich, a w Europie Środkowej do Czech i Moraw. Wędrując przez ziemię dzisiejszej Czechosłowacji, Celtowie wdarli się do Kotliny Karpackiej, doszli do Siedmiogrodu. W pierwszej połowie III wieku przed naszą erą opanowali część Turcji, Macedonię i Grecję, dotarli również do Azji Przedniej, gdzie założyli państwo Galatów, które egzystowało do końca II wieku przed naszą erą. W ostatnich dwóch wiekach przed naszą erą Celtowie toczyli zacięte walki z Germanami i Dakami. W latach 50. zaś ostatniego stulecia poprzedzającego naszą erę, bogata prowincja celtycka Galia została podbita przez Juliusza Cezara, uległa romanizacji. Tradycje celtyckie jednak przetrwały i dzisiaj jeszcze można je znaleźć we Francji, Irlandii, Szkocji i w Walii. Wykopaliska archeologiczne świadczą również o obecności Celtów na ziemiach Polski. Pod koniec IV wieku przed naszą erą ludność celtycka zamieszkiwała w okolicach Wrocławia, na lewym brzegu Odry, o czym mówią cmentarzyska celtyckie obrządku szkieletowego. Na Górnym Śląsku, zwłaszcza na Wyżynie Głubczyckiej, Celtowie przebywali aż do początków naszej ery. Pozostawili po sobie dużą osadę położoną na wyniosłym wzgórzu polodowcowym w Nowej Cerekwi koło Gołubczyc, gdzie odkryto kilkadziesiąt słupowych domów i kopulasty piec garncarski. Inny rejon osadnictwa celtyckiego w Polsce istniał w okolicach Krakowa, po lewej stronie Wisły i sięgał na północnym wschodzie do Nidy, a na południu do Dolnej Raby. Z tym obszarem zasiedlenia celtyckiego jest związane jedno z najbardziej pasjonujących odkryć wykopaliskowych w powojennej archeologii polskiej. W materiałach zabytkowych pochodzących z badań prowadzonych w latach 50. bieżącego stulecia w Nowej Hucie stwierdzono, że pozostały gliniane formy do odlewania monet celtyckich. Pozwala to snuć przypuszczenia, że w tej części Polski pod koniec III i w początkach II wieku przed naszą erą egzystował ważny ośrodek władzy plemiennej społeczności celtyckiej. Celtowie reprezentowali wysoki poziom kultury, należeli do przodujących społeczności europejskich pod względem rozwoju gospodarczego i organizacyjnego. Główną podstawą ich gospodarki było rozwinięte rolnictwo i hodowla zwierząt. Stąd też nie jest kwestią przypadku, że pod osadnictwo wybierali najbardziej urodzajne ziemie.
Szczególne osiągnięcia mieli Celtowie w zakresie metalurgii żelaza i produkcji garncarskiej. Oni pierwsi wprowadzili na naszych ziemiach sposób wykonywania naczyń przy użyciu koła garncarskiego. Mieszkali w osadach otwartych, zakładali też charakterystyczne warownie, grody zwane oppidami. W dziedzinie sztuki i wytwórczości użytkowej, głównie garncarstwa, stworzyli własny, oryginalny styl, przejawiający się występowaniem motywów roślinnych w zdobnictwie. Wysoki poziom cywilizacji celtyckiej znalazł również odbicie w systemie wierzeń i obrzędów religijnych. Celtowie przeszczepiali na ziemie skolonizowane swoje wierzenia i obyczaje religijne, których ślady pozostały również i na naszych ziemiach. Zasłużona badaczka kultury celtyckiej Janina Rozen-Przeworska podkreśla w swoich pracach wyraźne wpływy sztuki celtyckiej na Śląsku oraz na wykonanie charakterystycznych rzeźb znajdujących się na Górze Ślęży. Ostatnie rewelacyjne odkrycia na Kujawach, gdzie znajdowała się także kolonia celtycka, potwierdziły istnienie śladów celtyckiego budownictwa sakralnego. Badania prowadzone przez ekspedycję kujawską Katedry Archeologii Uniwersytetu im. Adama Mickiewicza w Poznaniu ujawniły miejsca uprawiania przez Celtów wspólnie z miejscową ludnością prasłowiańską praktyk religijnych. W Janikowie koło Bydgoszczy odkryto pozostałości świątyni zbudowanej w kształcie trapezu długości około 12 metrów i szerokości 6-7 metrów. W tej niewielkiej świątyni znajdowały się dwa pomieszczenia, z których jedno posiadało klepisko z przepalonej gliny o wymiarach 2,8 na 4,4 metra. Środkową część tego klepiska zajmowało kwadratowe miejsce o bokach około 65 cm, obwiedzione podwójną linią rytą. Natomiast w Kruszy Zamkowej koło Inowrocławia świątynia nie posiadała pełnych ścian, tak jak w Janikowie. Jej obudowę tworzyły szeregi kolumienek drewnianych, ustawionych w odstępach mniej więcej półmetrowych. Podłogę pokrywała również warstwa wypalonej gliny, tworząc prostokąt o powierzchni 2,5 metra na 2 metry, na której był zaznaczony ryt koła, a pozostałe partie klepiska zdobiły symboliczne znaki pokryte białą farbą. Powierzchnia koła była pomalowana farbą o innym odcieniu. Przypuszcza się, że były to ołtarze ofiarne przeznaczone do wykonywania specjalnych ceremonii obrzędowych. Malowane ołtarze, ozdabiane kultowe paleniska obrzędowe, znane były także w innych krajach europejskich, szczególnie wśród Daków, żyjących ówcześnie na obszarze dzisiejszej Rumunii. Przed świątynią znajdował się duży plac, na którym odbywały się praktyki religijne. Składano krwawe ofiary nieraz z ludzi. Na specjalnie wydzielonym miejscu tego dużego placu zostały stwierdzone rytualne pochówki zwierząt, głównie psów.
Święte miejsce w Kruszy Zamkowej, usytuowane na szczycie wzniesienia, zostało wydzielone z całości obszernej osady ludności kultury przeworskiej, druga połowa I wieku przed naszą erą. Powierzchnia tego miejsca wynosiła około 1000 metrów kwadratowych. Poza obrębem sanktuarium, w bliskości ogrodzenia, znajdowało się inne miejsce, gdzie wyrzucano szczątki ludzi poddawanych krwawym obrzędom religijnym. W pewnych okolicznościach stosowano jakby zabiegi zastępcze, jeżeli chodziło o krwawe ofiary. W niektórych paleniskach obrzędowych, których ślady pozostały, odnaleziono potłuczone zastępcze figurki ludzkie. Świątynie w Janikowie i Kruszy Zamkowej są jak dotąd najstarszymi udokumentowanymi budowlami sakralnymi z czasów bytności plemion celtyckich na naszych ziemiach. Wytworzyła się także liczna rodzina bóstw, które pod ludzkimi i zwierzęcymi postaciami, posiadające różne atrybuty władzy, przemawiały do wyobraźni ludzkiej i kierowały ich życiem duchowym. Nie jest wykluczone, że niektóre bóstwa celtyckie, jak na przykład bóstwo kobiece Epona, Wielka Matka Ziemi, opiekunka świata żywych i umarłych, była czczona przez naszych prasłowiańskich przodków. Magia stara jak świat. Od najdawniejszych czasów człowiek usiłował wpływać na swe losy i zwalczać wszelkie przeciwności przez stosowanie praktyk magicznych. Szczególnie życie dawnych Słowian było podporządkowane między innymi wierze w działanie niezwykłych mocy, zarówno sprzyjających, jak i przynoszących różne nieszczęścia i niepowodzenia. Magia zrodziła się u ludzi pierwotnych z obserwacji zjawisk występujących w otaczającym ich świecie. Prowadziło to w konsekwencji do powstania przeświadczenia o możliwościach podporządkowania woli człowieka procesom zachodzącym w przyrodzie. Człowiek pierwotny służył nie tylko bogom, ale i uznawał moc zabiegów magicznych, bo, jak wierzył, pomagały mu one do przezwyciężania trudności życiowych. Magia, stara jak świat, zajmowała także pewną stałą pozycję w życiu duchowym człowieka, niezależnie od stopnia rozwoju społeczno-gospodarczego i panujących systemów religijnych. W przeciwieństwie do wierzeń opartych na pewnych doktrynach i obowiązujących zasadach, magia była żywiołowa i nieskrępowana żadnymi ustaleniami. W celu zjednania przychylności bogów i kierowania zjawiskami przyrody, ludzie często nosili przy sobie różne przedmioty kultowe, tzw. amulety, których działanie magiczne miało zabezpieczać przed wszelkim złem tego świata. Szczególnym uznaniem cieszyły się kły dzika, zwane szablami, które przekłute na jednym lub na obu końcach i nanizane na sznur noszono jako naszyjniki.
Dzik u ludów pierwotnych był symbolem wielkiej siły, płodności i władzy boskiej. Mięso jego było potrawą rytualną. Na przykład Celtowie spożywali mięso dzika podczas obrzędowej uczty ku czci Wielkiej Matki. Do niedawna jeszcze ludy Europy używały zębów dzikich zwierząt w celach magiczno-leczniczych. Myśliwy, który zabił dzika i wykonał zawieszki z jego kłów, najgroźniejszej broni zwierzęcia, uzyskiwał siłę i odwagę. Kły dzika odstraszały też wszelkie złe moce czyhające na ciało i duszę wojownika. Obserwacje poczynione na materiałach pochodzących z dawnych cmentarzysk pozwalają przypuszczać, że amulety z przepołowionych kłów dzika były głównie atrybutami mężczyzn. Na cmentarzysku szkieletowym w Mierzanowicach koło Opatowa sprzed około 1700 lat przed naszą erą na 57 grobów zakwalifikowanych przez antropologów jako męskie, w 17 znaleziono zawieszki z kłów dzika, a jeden z wojowników posiadał aż 6 sztuk cennych zawieszek. Natomiast na 40 grobów uznanych jako kobiece tylko w dwóch wypadkach wystąpiły takie amulety. Przekłute kły dzika, amulety z bursztynu, znajdowane na cmentarzyskach w Polsce, pochodzą ze wszystkich okresów pradziejowych. Analogiczne amulety z kłów dzika zostały również znalezione w półziemiance z IX wieku na obszarze wczesnośredniowiecznej osady w Biskupinie, co pozwala przypuszczać, że istniała pewna ciągłość zabiegów magicznych na przestrzeni wieków. A czy dzisiejsze różne talizmany noszone przez wiele osób, nawet w formie pamiątek lub maskotki, nie nawiązują do dawnych amuletów ludzi pierwotnych? Inne przykłady wierzeń magicznych to zdolności odwracania zła, moc uzdrawiania i tym podobne. Dawne ludy zamieszkujące ziemię Polski przypisywały siłę magiczną skamieniałym zwierzątkom, belemitom, nazywanym piorunowymi strzałkami. Występują one wprawdzie rzadko na cmentarzyskach kultury łużyckiej. Właściwości lecznicze przypisywano także miniaturowym toporkom kamiennym lub ich glinianym wyobrażeniom sprzed kilku tysięcy lat. Takie miniaturowe toporki znaleziono w osadzie rolniczej kultury pucharów lejkowatych w Gródku Nadbużnym koło Hrubieszowa. Echa dawnych zwyczajów magicznych znajdujemy i dzisiaj. W jednej z miejscowości na Białostocczyźnie przed kilku laty rolnik wyorał miniaturowy toporek kamienny, pochodzący sprzed około 2,5 tysiąca lat przed naszą erą, którego używał do pocierania wymion krowy w celu zwiększenia jej mleczności. Toporkowi temu przypisywał własności piorunujące.
W przekonaniu znalazcy i najbliższych jego sąsiadów kamień ten samorodnie wyrósł z ziemi, a później piorun w niego uderzył i wypalił w nim otwór. Uderzenie pioruna spowodowało, że toporek nabrał cudownych i tajemniczych właściwości. Wystarczyło tylko potrzeć nim w odpowiedni sposób wymię krowy, a dawała ona więcej mleka. Właściciel cudownego kamienia, którego nie chciał przekazać pogotowiu archeologicznemu, chętnie wypożyczał go innym rolnikom. Zabytkowe toporki, piorunowe kamienie w niektórych okolicach kraju nadal pełnią magiczne funkcje. Na przykład we wsi Żerniki w okolicy Gliwic w latach międzywojennych jeden z rolników używał siekierki neolitycznej do leczenia wołu, którego pocierał w odpowiednim miejscu. W innej wsi na Dolnym Śląsku do niedawna jeszcze znajdował się kamień piorunowy, używany od przeszło 150 lat. Leczenie nim polegało na pocieraniu bolącego miejsca. Kamień pomagał na reumatyzm, był także stosowany w razie bólu piersi karmiących matek. Przytoczyć tu również warto relacje podane przed laty przez jednego z ludowych pisarzy śląskich. Co do piorunowych kamieni w tutejszej wiosce Lubcza znajdują się dwa. Nie można ich pozyskać za żadną cenę. Jeden jest tylko połową toporka. Początkowo musiał wyglądać jak siekiera, obecnie jest przełamany przy otworze. Osoba, której jest własnością, odbiła tę połowę i potłukła do kąpieli dziecka. Z drugiej istnieje również tylko połowa, a właściciele chowają go jak skarb dla swoich dzieci i wnuków. W okolicach Warszawy pewien rolnik używał na astmę i ból gardła sproszkowanej ochry rozpuszczonej we wrzącej wodzie. Nad garnkiem z gorącą wodą rozcierał na tarce czerwoną bryłę. Leczenie polegało na okresowym piciu wywaru z tego czerwonego kamienia. Ochra była już znana w zamierzchłej przeszłości. W jaskini Raj Neandertalczycy więcej niż 50 tysięcy lat temu używali takiej samej czerwonej ochry, wprawdzie w innych celach magicznych, bo przypuszczalnie do barwienia ciała. Sproszkowaną ochrą dawni myśliwi i zbieracze posypywali zwłoki w jamach grobowych. Przykłady takie można by mnożyć, a wszystkie one będą potwierdzeniem stosowania magii, która odgrywała w życiu człowieka na przestrzeni wieków niebagatelną rolę. Oprócz zabiegów magicznych przetrwały również liczne przesądy i zabobony. Koniec powieści Jerzego Głosika pod tytułem W kręgu Światowita. Czytał Andrzej Krusiewicz. Nagrano w Zakładzie Wydawnictw i Nagrań Polskiego Związku Niewidomych w Warszawie w roku 1981. Realizacja akustyczna Romana Powały.